Dana jest nierówność. Wartość bezwzględna z x odjąć 3 jest większa od wartości bezwzględnej z minus 3. Wskaż zbiór wszystkich liczb, które nie spełniają tej nierówności. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. I mamy cztery rysunki. Zaczniemy od przekształcenia tej nierówności. X odjąć 3 jest większe od wartości bezwzględnej z minus 3, ale my wiemy, że wartość bezwzględna z minus 3, skoro jest to liczba ujemna, to będzie wielkość do niej przeciwna, czyli 3. A ta nierówność przyjmuje formę x odjąć 3 jest większe od 3. I teraz, jak rozwiążemy? Bo jeżeli znajdziemy rozwiązanie, to wówczas prawidłową odpowiedzią będzie to, co leży poza tym rozwiązaniem. Wszystko, co leży poza. Jeżeli jest taki wzór, taka nierówność z wartością bezwzględną typu x odjąć a jest większe od t, gdzie t jest większe od zera, to wówczas graficznie możemy znaleźć rozwiązanie w następujący sposób. Tu jest wielkość a i od tej liczby a przechodzimy o wielkość t i na prawo, i na lewo. Ponieważ w tym znaku nie ma znaku równa się, więc tutaj będzie kółeczko puste i kółeczko puste. Tu będzie oczywiście a minus t, tu jest a plus t i kwestia jest tylko jedna. Czy od tych liczb przedział będzie do środka, czy przedział będzie na zewnątrz, tworząc dwa rozwiązania. Ponieważ jest tutaj znak większy, czyli szukamy tych liczb, które leżą w odległości większej niż t od liczby a. Czyli rozwiązaniem byłyby takie dwa przedziały. Ten przedział razem z tym przedziałem. To jest teoria. I teraz, jeżeli tę teorię sobie przypomnieliśmy, to jeżeli spojrzę na tę naszą nierówność i na teorię, to dla nas wielkością a jest liczba 3, a wielkością t, tą odległością, jest też 3. Czyli jeżeli miałbym narysować rozwiązanie, to najpierw wstawiam liczbę a, czyli trójkę, i przechodzę o wielkość 3 zarówno na prawo, jak i na lewo.
Tu będzie liczba 6, a tu będzie liczba 0. Odnośnie przedziałów już mówiłem, czyli rozwiązaniem będą te dwa przedziały. X należy od minus nieskończoności do zera otwarty, suma od 6 otwarty do plus nieskończoności. To jest rozwiązanie. Natomiast polecenie tutaj mówi o tym, że mamy znaleźć wszystko, co nie jest rozwiązaniem, co nie spełnia. A zatem skoro te dwa przedziały spełniają, to znaczy nie spełnia przedział taki, że to jest od liczby 0 włącznie do liczby 6 włącznie. To jest zakres na tej osi tych wszystkich x'ów, które nie spełniają tego rozwiązania. Wniosek jest jaki? W tych czterech rozwiązaniach A, B, C, D szukamy przedziału domkniętego od 0 do 6. I tym przedziałem jest odpowiedź A. Od 0 do 6. Jest to zbiór tych wszystkich x'ów, które nie spełniają tej nierówności.